Witajcie w kolejnym już odcinku z Unity. W dzisiejszym odcinku stworzymy scenę oraz ekran startowy gry. Pierwsze, co musimy zrobić, to tworzymy nową scenę. Nazywamy ją dowolnie, w moim przypadku będzie to start. Przenosimy scenę do folderu sceny. Zmieniamy nazwę naszej dotychczasowej sceny na gra. Wyskoczy nam takie okno, klikamy Reload. Teraz wchodzimy w drugą scenę, klikając w nią. Zmieniamy kolor kamery na taki, jaki nam odpowiada. W moim przypadku będzie to czarny. Tworzymy nowy obiekt i tu będzie UI i na razie image. Stworzyliśmy nowy obrazek. Możemy pod niego podczepić dowolnego skina. Znajduje się też on na warstwie UI, dzięki czemu jest widoczny w kanwasie. Jest też pod niego podpięty. Teraz klikniemy przycisk Play, wyświetli się nam właśnie ten obrazek, czyli w moim przypadku puste tło po prostu. Usuwamy więc to i tworzymy UI oraz tworzymy button Text Mash Pro. Stworzyliśmy właśnie przycisk wraz z tekstem. Tekst jest podpięty pod przycisk. Możemy wybrać też kolor naszego przycisku. Nie ma on dużego znaczenia, zależy to już od naszych preferencji. W moim przypadku będzie on, załóżmy, szarawy. Parametry, które mamy tam w tym butonie w image, możemy zmieniać, aby uzyskać zadowalający nasz efekt. Możemy też zrobić gradient. Jednak gradientu użyjemy głównie przy tworzeniu tekstu. Klikamy teraz na nasz tekst. Wyświetli się nam takie pole, w które wpisujemy start. W rozmiar tekstu możemy podać wartość, która nam odpowiada.
Kiedy klikniemy Play Mode, mamy mniej więcej taki efekt. Nasz przycisk jest już od razu animowany. Pamiętajcie, żeby przy kopiowaniu nie klikać samego tekstu, tylko sam przycisk. Wtedy skopiujecie od razu tekst wraz z przyciskiem. Robimy więc to. I ustawiamy drugi przycisk nieco niżej od wcześniejszego. Możemy nadać też nazwy naszym przyciskom. Quit button i Start button. Nie musicie tego robić oczywiście, jeżeli nie chcecie, jednak pomoże nam to bardzo w rozróżnianiu obiektów w naszej scenie. To jest bardzo pomocne, kiedy pracujemy przy na przykład kilkunastu lub kilkudziesięciu przyciskach. Teraz dostosowujemy tekst. Przycisk wyjścia z gry jest mniejszy po to, aby bardziej rzucał się w oczy. No oczywiście startu gry, aby zachęcić do zagrania w nią. Tworzymy teraz czysty tekst nasz Pro. Będzie się w nim znajdował tytuł naszej gry. Dajemy tutaj tytuł naszej gry, w moim przypadku będzie to poradnik. Ustawiamy vertex color lub gradient color. Vertex będzie kolorem jednolitym, natomiast gradient będzie miał kilka odcieni. To szybka wizualizacja tego, co dotychczas zrobiliśmy. Unity ma taki plus, że od razu nasze przyciski są lekko animowane. Zaznaczamy kolor gradient oraz wybieramy kolor, jaki chcemy, aby były gradientowane. W moim przypadku u góry będą złote, natomiast na dole będą czarne, tak aby stapiały się z tłem. Dużym plusem Unity jest też to, że możemy wybrać kolory nie tylko u góry i na dole, ale także po bokach. Dzięki temu możemy gradientować pomiędzy aż czterema kolorami. Na razie wygląda to tak. Oczywiście możemy zrobić jakieś wesołe tło, wesołe napisy, wesołe przyciski, zaimportować przyciski jakieś i wtedy będzie to wyglądało jak taka wesoła gra. My na razie zrobiliśmy taki przycisk w bardziej mrocznym klimacie. Moim zdaniem takie właśnie kolory bardzo ładnie wyglądają na ekranie startowym.
Możemy też stworzyć nowy obiekt, który nazwiemy Start Menu i podpiąć pod niego nasze przyciski. Dzięki temu będziemy mieli tu dużo większy porządek. Jak widzimy, na razie wszystko działa, jednak po kliknięciu w przyciski nic się nie dzieje. Tworzymy więc nowy obiekt, Scene Manager, który będzie odpowiadał za menadżerowanie nad naszymi scenami. Tworzymy też nowy skrypt, który nazwiemy, jak nam się podoba. Może to być Scene Manager, tak samo jak wcześniej nazwaliśmy ten obiekt, jednak w moim przypadku będzie to Scene Change, czyli zmiana sceny. Skrypt ten będzie odpowiadał za przemieszczanie się pomiędzy scenami. Jesteśmy już w Unity i pierwsze, co musimy zrobić, czyli najważniejszy krok, wpisujemy na górze using Unity.SceneManagement, Unity Engine.SceneManagement. Dzięki temu będziemy mogli robić różne rzeczy związane z zmiany między scenami. Teraz tworzymy dwa nowe voidy. Będzie to void game start oraz void game quit. Robimy to w taki sposób, że wpisujemy void, tytuł oraz, jak robiliśmy we wcześniejszych odcinkach, nawias oraz otwieramy nawias klamrowy oczywiście. Najprostszy do zrobienia byłby game quit, jednak na razie nie będziemy go robić, zaczniemy od game startu. Teraz, gdy przejdziemy do Unity, wpisujemy wcześniej stworzonemu przez nas obiektowi skrypt, który zrobiliśmy. Wchodzimy też w nasze przyciski oraz dodajemy im akcję. Scrollujemy w tym celu na dół. Jako Game Object przeciągamy nasz obiekt, w którym jest przypisany skrypt. Jak widzimy, nie mamy tu na razie żadnych voidów. I co teraz musimy zrobić? W Game Start wpisujemy Scene Manager dot load scene i w nawiasie, w cudzysłowie, tytuł naszej drugiej sceny, czyli gra. Jeżeli naszą główną scenę nazwaliśmy jakoś inaczej, wpisujemy tutaj właśnie nazwę tej gry. Sceny. Natomiast w Game Quit wpisujemy application.quit i teraz nawias okrągły i średnik.
Teraz jedyne, co musimy zmienić, to zmieniać nasze voidy na publiki, czyli public void. Czyli po prostu przed void wpisujemy public i tak naprawdę mamy już wszystko gotowe. Zapisujemy to i przechodzimy do Unity. Klikamy w przyciski i wjeżdżamy w akcję. Wybieramy tutaj akcję, przy start game start i przy quit game quit. Dzięki temu kliknięcie w dany przycisk powoduje przekierowanie nas do naszego skryptu oraz aktywowanie voida. Wypróbujmy więc naszą grę. Kiedy klikniemy w przycisk Start, pojawia nam się błąd. Dzieje się to dlatego, że nie dodaliśmy do Build Settings naszych scen. Przechodzimy do sceny głównej oraz przechodzimy w File, Build Settings, Add Open Scenes, zamykamy, przechodzimy w normalną grę i to samo powtarzamy, tylko na tej scenie. Teraz, gdy klikniemy Play Menu, po kliknięciu w Start, wszystko działa dokładnie tak, jak chcieliśmy. Jednak kiedy zmaksymalizujemy naszą grę, przycisk będzie lekko, ogólnie całe menu będzie lekko za małe. Musimy to po prostu teraz wyregulować. Nasza gra jest tutaj już bardzo ładnie wygląda, można powiedzieć. W następnym odcinku zrobimy patrole, przeszkody, jakieś ruchome obiekty i pause menu, czyli będziemy mogli pauzować naszą grę i zatrzymywać ją w dowolnym momencie, co jest bardzo przydatną funkcją. Przechodzimy teraz w scenę z naszym start menu i przy włączonym Maximize on Play sprawdzamy wielkość naszych przycisków oraz napisu. Dostosowujemy go. Według mnie takie napisy oraz w ogóle start menu powinny zajmować dużo miejsca, aby były bardzo dobrze widoczne. I to, co zrobiłem właśnie, to myślę, że wystarczy. Możemy też dodać audio source i zaloopować daną ścieżkę, aby dodać soundtrack. Pokazałem to właśnie na przykładzie dźwięku umierania, którego zaloopowałem, klikając loop. Dzięki temu możemy dodawać nieskończone soundtracki. Na razie jednak nie mamy żadnego konkretnego dźwięku do gry, soundtracku, więc usuwamy ten komponent. Teraz tak się prezentuje nasza gra.
Dzięki start menu oraz wszystkiemu, co zrobiliśmy w poprzednich odcinkach, wygląda ono już bardziej profesjonalnie. Oczywiście tutaj na nagraniu lekko mi się uciął licznik monet, jednak w oryginale jest on tak jak na wcześniejszych odcinkach. Jeżeli film Ci się podobał, zostaw łapkę w górę i subskrypcję, będę Ci bardzo wdzięczny, ponieważ motywuje mnie to do dalszej pracy. A jeżeli dotrwałeś do tego momentu, napisz w komentarzu koniecznie Unity, będę wiedział, ile osób dotrwało do samego końca. Widzimy się w kolejnym odcinku, w którym stworzymy pause menu oraz nowe rzeczy do naszej gry. Pa!